Witam w kolejnym odcinku Super Game Show Majster, pierwszym po wakacyjnej przerwie i zaczynamy ten sezon od najsłabszego ogniwa. Teleturniej Najsłabsze Ogniwo. Dzisiaj omówię ubiegłoroczną hiszpańską wersję tego teleturnieju. Co prawda hiszpańską wersję z TVE z lat 2002-2004 omawiałem w innym odcinku SGSM. Natomiast w zeszłym roku ten teleturniej powrócił, tyle że na antenę Telecinco. Poprzednie sezony, bo były 4 sezony do tej pory, były nadawane kolejno w TVE 1 przez pierwsze 3 i czwarty w TVE 2, czyli w jedynce i dwójce. Natomiast teleturniej El Rival Mas Debil postanowiła reaktywować telewizja Telecinco, komercyjna, rywal TVE, należąca do grupy Mediaset. Wcześniej realizowała różne teleturnieje, na przykład Milionerów, na przykład Koło Fortuny. No a tym razem wzięła się za najsłabsze ogniwo, tylko że w wersji z celebrytami. To miało być 6 odcinków, sześcioodcinkowy sezon, no a skończyło się na tym, że wyemitowano 3 odcinki z powodu niskiej oglądalności. Emisja miała miejsce raz w tygodniu, w środy, o godzinie 22:50. Jako że Hiszpania jest w tej samej strefie czasowej co Polska, no to o tej samej godzinie co... To jest ich 22:50, to ta sama 22:50 co u nas. No i właśnie tak się złożyło, że akurat ta wersja nie pykła. No a jak to wyglądało? Jak wyglądał format? Bardzo prosto. Podobnie jak w polskiej wersji, chociaż tutaj zasady bazowane są na wersji brytyjskiej emitowanej od roku 2021. Nawet to samo logo, ten sam logotyp, ta sama scenografia, można powiedzieć. No i właśnie również fakt, że mamy różne drabinki w różnych rundach. A rund jest 7, 8 zawodników. Pierwsza runda trwa 2,5 minuty, każda kolejna jest 10 sekund krótsza. Ostatnia, siódma trwa minutę 30 sekund, czyli jak to woli półtorej minuty. No i główna nagroda w całym odcinku to 50 tysięcy euro przeznaczone na cele charytatywne. Tyle, że w pierwszych dwóch rundach limit to 2,5 tysiąca euro, w rundzie trzeciej i czwartej 5 tysięcy, w rundzie piątej i szóstej 7,5 tysiąca, natomiast w rundzie siódmej 10 tysięcy euro. Konkretnie te łańcuszki, konstrukcję tych łańcuszków omówię w najbliższym odcinku programu Łańcuchy i Drzewka. Tak więc jeśli ktoś będzie zainteresowany, to zapraszam już niebawem. No i cóż, jak już powiedziałem, pierwsza runda trwa 2,5 minuty, po każdej rundzie, no i każda kolejna jest 10 sekund krótsza. Następuje po każdej głosowanie na najsłabsze ogniwo. No i właśnie najsłabsze ogniwo odpada. I tak ubywa graczy, ubywa. W finale spotyka się dwójka. No i właśnie finał wygląda klasycznie. Mamy rzuty karne, tak zwane, czy każdy z zawodników dostaje po 5 pytań. No i wygrywa ten, kto ma po piątej kolejce najwięcej odpowiedzi, więcej odpowiedzi prawidłowych. Jeżeli jest remis, wówczas o zwycięstwie decyduje nagła śmierć.
Jak widzicie, studio, ale to już mówiłem, ale powtórzę, studio, grafiki i ogólnie zasady 1 do 1 są skopiowane z obecnej wersji brytyjskiej nadawanej od roku 2021. No i nie powiedziałem jeszcze jednego, gospodynią tej najnowszej wersji El Rival Mas Debil była Lujan Argules. Tak się, albo Lujan Argulies, tak się to czyta. W każdym razie ten teleturniej, jak już powiedziałem, sukcesu nie odniósł. Wyemitowano zaledwie połowę sezonu. Czyli 3 odcinki z 6 nakręconych, czyli 3 pozostają niewyemitowane. No a emisja trwała od 4 do 18 września, czyli no generalnie 4, 11, 18 września. I do widzenia. Tak więc reanimacja El Rival Mas Debil w Hiszpanii po 20 latach nie przyniosła zamierzonego efektu. Miał być sukces, a skończyło się klęską. No ale cóż poradzić. Nie wszędzie ten program zdobywa popularność. Chociaż ta wcześniejsza wersja TVE była w miarę udana. 2 lata w emisji, no to na tle tej wersji sprzed 20 lat ta obecna, reaktywowana, to wypadła bardzo cienko. No i dołączyła do klubu takich hitowych teleturniejów, jak na przykład Kanadyjscy Milionerzy, japońska wersja Postaw na Milion, czy też hiszpańska Familiada z 2001 roku. Te teleturnieje trwały nie dłużej niż 2-3 odcinki. No a hiszpańska Familiada z 2001 roku to miała tylko jeden odcinek i do widzenia. A jeszcze niemiecka wersja Postaw na Milion z 2015 roku. To też miała tylko jeden odcinek. No. I to tyle, jeśli chodzi o reaktywowaną wersję teleturnieju El Rival Mas Debil z Hiszpanii z 2024 roku. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Do zobaczenia w kolejnym Super Game Show Majster.